Dzień dobry. Płyniemy na Mierzeję Kurońską. No to po dwuminutowym rejsie dopłynęliśmy na Mierzeję Kurońską z Kłajpedy. Jedziemy sobie zobaczyć wzgórze Wiedźm i tutejsze wydmy, które podobno się ruszają. Jest wtorek, jest mało ludzi, jest bardzo przyjemnie, pogoda nam sprzyja. Trochę zbyt słonecznie jak na zdjęcia, ale myślę, że będzie w porządku. No to lecimy zobaczyć, co na tej Mierzei Kurońskiej jest. Do zobaczenia. Właśnie stajemy na parkingu, żeby zobaczyć sobie coś, co nazywane jest Wzgórzem Wiedźm. Jest to jakaś górka, na której ktoś postawił mnóstwo przedziwnych drewnianych rzeźb symbolizujących różne postaci z tutejszej mitologii, bajek, baśni, opowieści i innych takich pierdół. Pójdziemy sobie to zobaczyć, nie sądzę, żeby zajęło nam to jakoś bardzo dużo czasu, a potem polecimy zobaczyć największą tutaj w okolicy ruchomą wydmę. No dobra, dawaj. Tylko błagam, nie zabij się. No.
No, bieg.
<laughs> No biegnij. No widzisz? <laughs> No pięknie.
Udało się.
Jesteśmy na wydmach. Strasznie gwiździ.
I jednocześnie piździ, bo trochę zimno.
Tak. Ale nie chce nam się chyba wchodzić na samą górę. Nie wygląda tak imponująco, jak myślałem, także chyba sobie odpuścimy.
Generalnie nic prócz piasku tu nie ma.
Tak, piasku, trawy.
Tak.
Nie ma nawet żadnych jeleni.